Witamy na pomeczowej konferencji prasowej po meczu, w którym to Olimpia Zambrów pokonała Sokół Ostróda dwa do jednego i poprosimy o pomeczowe komentarze trenerów. Zaczniemy od trenera gości.
Cóż można powiedzieć po takim meczu? Sokół ma, jest w taki, na takim etapie, jakim jest, więc tutaj jakby yy, ciężko było nam się zmobilizować, ciężko było nam tutaj jakby wejść w ten mecz. Przepchnęliśmy to zwycięstwo, wiadomo, tutaj nie graliśmy efektownie, ani efektywnie. Uważam, że to był nasz najsłabszy mecz w tej rundzie. Wygraliśmy, cieszymy się z trzech punktów, aczkolwiek yy, no, na pewno sama gra nie porwała nas dzisiaj, ani tutaj zgromadzonych kibiców. Yy, jakby przyjmujemy z pokorą to, co zaprezentowaliśmy w, w polu. Yy, są jeszcze trzy mecze, gramy w każdym zwycięstwo. Mam nadzieję, że, że za wynikiem w kolejnym meczu również pójdzie nasza gra, bo dzisiaj było za wolno, za apatycznie, zbyt anemicznie. To nie jest Olimpia, którą chciałem oglądać, ale mówię, gratuluję chłopakom, wygraliśmy mecz, będzie lepiej się wracało do, do, do domu. A tutaj dla Sokoła życzę, aby osiągnęli cel, który mają chyba założony na tą rundę rewanżową. I do zobaczenia na jesień. Dziękuję bardzo.
Prosimy teraz trenera gospo- gospodarzy, pana Jarosława Kotasa.
Myślałem, że trener po, pochwali to naszą młodzież, bo zawsze się gra tak, jak przeciwnik pozwala, a ta nasza młodzież no rośnie, rośnie tak na razie za wolno, za wolno, bo już mówię, wiosna minęła, powinni trochę być bardziej ograni, ale to nie jest, mówię, lekceważenie przeciwnika, po prostu my już budujemy drużynę na następny sezon. Niektórzy jak czytają, co tu się będzie działo w tym naszym klubie, jakie transfery już tam przeprowadzamy, więc nie jest tajemnicą, że dwóch chłopaków, którzy mieli tutaj ciągnąć nam grę, pomagać, czyli Łukasz Siedlik, czy, czy, czy nawet Michał Danilczyk, zdało sprzęt i odeszło od nas. Szkoda, bo my cały czas trenujemy na sto procent. Kto mnie zna, to wie, że tu nie ma odpustki, tu nie ma wczasów, tu jest robota do wykonania. I szkoda, że ci ograni, doświadczeni, którzy chyba nie powinni narzekać, że byli w naszym klubie, zamiast zostać i, i pokazać jej młodzieży, jak się trenuje, jak się gra, bo od kogo mają się uczyć, tak? Ja już jestem trochę za stary i połamany, żeby im pokazywać, ja mogę tam z boku coś podpowiadać, krzyczeć i nad tym ubolewam. I to, że był taki skład, jaki jest, na pewno dzisiaj potrzebny był z przodu taki Robert Hirsch, żeby piłkę przytrzymał, nawet może jakąś bramkę strzelił, ale Robert cały czas ma problemy z kontuzją, więc to nie jest tak, że a my tam coś kombinujemy. Pozostali Zawodnicy cały czas prowadzą rozmowy z naszym zarządem, z innymi klubami. No to jest ten czas taki już transferowy, tak jak trener zauważył, bo zostały tylko trzy mecze do końca. My w zeszłym roku to jeszcze byliśmy na pozycji spadkowej, nie mieliśmy czasu na jakieś tam rozmowy, jakieś, nie wiem, podpatrywanie przeciwnika, a teraz ta młodzież, że gra, to ja się cieszę, bo każdy się bał, że będziemy dostawać nie wiadomo ile i tak samo jak tutaj trener Zambrowa tłumaczy swoją drużynę, tak samo trener z Pelikana tłumaczył swoją drużynę, a to tak wcale nie jest, bo ci chłopacy są troszeczkę wystraszeni, brakuje im tego ogrania i cieszę się, że te minuty oni zbierają, bo na drugi sezon każdy klub znowu będzie miał problemy, skąd tych młodzieżowców zebrać, bo i Ekstraklasa będzie szukać i ten rynek będzie trochę wyczyszczony z tych chłopaków i na pewno tutaj jest no, dziesięciu, na koniec już było jedenastu młodzieżowców i mamy takie możliwości z pięciu, sześciu chłopaków naszych ograć, pograć i, i, i myślę, że z tym nie będzie problemu w Sokole Ostróda na następny sezon. A to, że się u nas dużo już dzieje, no to tam kto siedzi głębiej i, i, i widzi, no to, no to wiadomo, że mamy jakieś tam swoje wizje. Na pewno priorytetem jest każdy mecz wygrać. Trochę dzisiaj zabrakło. Mówię, gdyby Tomek Panek, nie gdybajmy, po rzucie rożnym pięć centymetrów obok trafił, byłoby jeden zero, tak? Ale atutów mieliśmy za mało, żeby z Zambrowem dzisiaj wygrać tak zdecydowanie jak w pierwszym meczu, bo tam chyba było cztery jeden. Ale tak jak powiedziałem, ta nasza młodzież coraz bardziej już tam kiełkuje, raczkuje i, i, i te trzy mecze na pewno, na pewno nie odpuścimy. Chcemy, chcemy też jakieś punkty jeszcze zdobyć i zobaczymy.
Czy są pytania?
Ja mam jedno pytanie do, do obu trenerów, takie troszeczkę już wyprzedzające na, na przyszły sezon, bo patrząc w kalendarz, to tak czwarta grupa trzeciej ligi skończyła dzisiaj rozgrywki, yy, pozostałe dwie grupy kończą za tydzień, my natomiast jeszcze mamy trzy kolejki, czy niezasadnym było na przyszłość, żeby po prostu szybciej skończyć te rozgrywki, bo później zostaje pięć tygodni, tak? A kiedy piłkarze mają odpocząć i kiedy przygotować trenerzy mają drużyny już na, na przyszły sezon.
Tym bardziej, że może pozwolę <clears throat> pierwszy, tym bardziej, że jest to mimo wszystko półamatorstwo, tak? Półzawodowstwo, półamatorstwo, więc ci chłopcy mają żony, mają rodziny, które wymagają od nich tego, żeby na wakacje chwilę odpocząć, gdzieś wyjechać, a tu się okaże, że na poziomie trzeciej ligi oni będą mieli dziesięć dni wolnego, tak jak w przypadku chłopaków z Zambrowa, bo zaraz zaczynamy, wracamy do treningu. No i rzeczywiście, tak jak pan zauważył, no, kalendarz jest yy, no, według mnie nie do końca przemyślany, aczkolwiek no, nie pozostaje nic innego jak pracować, tak. Trochę zazdroszczę klubom z innych grup, ale pracujemy tu, gdzie pracujemy i zmierzymy się na pewno z tym, że te wakacje będą w tym roku nieco krótsze.
Pan jako jeszcze zwycięzca pucharu ma lepiej, bo my dwa, dwa lata temu wygrywając puchar piętnastego lipca już graliśmy rundę przedwstępną, także, także teraz już jest troszeczkę lepiej pod tym kątem.
No dlatego cieszę się, że gramy we wrześniu <laughs> ten puchar. No, mamy mało, tak jak tutaj trener zauważył, akurat trener nie będzie miał problemu z młodzieżowcami, my, my na pewno Usilnie będziemy ich szukać, już jakieś pewne zakusy poczyniłem, ale tego czasu jest tak mało, że żeby trafić tego młodzieżowca, trafić tego zawodnika, który wzmocni zespół, na pewno będzie nieco trudno.
Pięć tygodni, tak? Jeszcze trener Sokoła. Jak na to patrzy?
Trener wszystko powiedział, no nie my ustalaliśmy ten terminarz. Yy...
Ale czy jako kluby my nie, nie mamy jakiegoś wpływu na, na, na ten kalendarz taki?
Na pewno nie mamy wpływu na to, co się wydarzy już za pięć tygodni, czy tam siedem, ale w perspektywie pracy mam nadzieję, że ktoś jakby wyciągnie wnioski z tego, moim zdaniem, złego kalendarza.
No właśnie, żeby to już wcześniej.
Nie dlatego mamy taką kadrę, jak teraz mamy, bo wiemy, że chłopacy mają te urazy, tak jak mówię, Robert Hirsch, czy tam Hubert Otręba, no i dlatego oni już się leczą, oni już mają te wakacje, bo to jest też świadomie robione, bo my już chcemy te, te, te przygotowania za dwa tygodnie, już chcemy ruszyć, tak, bo tak jak tu widzicie te transfery, mamy paru chłopaków już tutaj w naszej drużynie, którzy od dwóch tygodni nie trenują, więc to będzie nasz problem teraz, jak to poukładać. Tym więcej, tym mniej, kto na urlopy. Nie będzie to łatwe, ale z drugiej strony ja bym się cieszył jako piłkarz, bo robimy to, co lubimy, fajne boiska, chcemy trenować, chcemy grać, nie ma co stękać, bo zimą tęsknimy za tymi ładnymi boiskami, więc dziewczyny, żony y, muszą to zrozumieć, no, jak chcą mieć męża piłkarza czy chłopaka piłkarza, to sama powinna go gonić do trenowania, bo, bo to jest tak krótko trwa. Ja mówię, oddałbym te swoje wszystkie lata, żeby mieć znowu dziewiętnaście lat i bez urlopów, tylko w piłkę grać.
Nie?
Dziękujemy bardzo za udział w konferencji.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękuję.